27 lipca 2021 roku, przy mikrofonie Borys Kozielski. Dzień dobry.
Mamy do czynienia z niezwykłym zjawiskiem.
Dzisiaj to trochę jeszcze dodatkowo niezwykłe zjawisko, dlatego że na żywo również nadaję na Facebooku. Nie wiem, czy to się uda, bo łącze jest różne. Telefon się podobno przegrzewa, bo informuję o tym. Jest gorąco, ale nie aż tak, żeby się telefon przegrzewał. No może dlatego, że jednocześnie się ładuje, nie wiem. W każdym razie postanowiłem ten odcinek 27 lipca już nagrać, 167, no bo czekałem na to nagranie długo, a to dlatego, że dużo się działo i to takich rzeczy, które związane są z podcastami oczywiście, no ale nie mogłem ich odpuścić i nie mogłem z nich zrezygnować, żeby usiąść i nagrywać odcinek podcastu Podcasting w Polsce. No ale jestem wam winien statystyki czerwca i są ciekawe, bo można je porównywać do majowych statystyk, bo potem będzie można porównywać do lipcowych statystyk, jak się lipiec skończy i w sierpniu będę nagrywał odcinek. Ale zanim to o tym opowiem, to mam dla was parę informacji o tym, o świecie podcastingu w ogóle. Pierwsza z nich to taka, że Adam Curry w swojej audycji Podcasting 2.0, Podcast Index, na stronie Podcast Index, mówi o tym, że te słowo podcasting, bo też już o tym mówiliśmy, słowo podcasting zmienia znaczenie, to znaczy próbują je zawłaszczyć duże firmy, takie jak Spotify, próbują je zawłaszczyć takie firmy jak Tok FM na przykład i nazywają coś, co nie jest podcastem, nazywają to podcastem. I co my możemy z tym zrobić? No, Adam Curry sugeruje, żeby takie rzeczy, czyli takie pseudopodcasty nazywać netcastami, a nie podcastami. No i tak się zacząłem zastanawiać, niby dlaczego? A dlaczego to te podcasty mają nie być podcastami, a te mają być? Bo w słowie podcast, tak jak wiecie, słowo podcast składa się z dwóch słów tak naprawdę, czyli iPod i broadcast. No i właśnie, czy podcasting w dzisiejszym znaczeniu ma cokolwiek wspólnego z iPodem? Czy ktoś w ogóle jeszcze wie, co to jest iPod? iPodów już się nie używa, chyba że jakieś takie mini iPody czy coś takiego. Do słuchania muzyki w każdym razie to nie służy i do słuchania podcastów. Są telefony, iPhony, to powinien być phonecast ewentualnie, iPhonecast, ale to też nie.
Poza tym odczepiliśmy się od tego, że to iPod ma związek z podcastingiem cokolwiek, że to słowo iPod ma cokolwiek w związku z podcastingiem. No dlatego okej, no ale to ta nazwa może powinna zostać właśnie zmieniona, to znaczy może nie powinniśmy mówić o naszych podcastach teraz jako o podcastach, tylko o, tak sobie myślałem, jak to by należało teraz, gdyby na nowo nazywać podcasting, to jak się powinien nazywać? I doszedłem do wniosku, że może coś, no musi być RSS w tym, prawda? Bo o to nam wszystkim chodzi, żeby ten RSS był publicznie dostępny i żeby właśnie to było coś, co go wyróżnia od tych podcastów, które no przestają być podcastami, czyli stają się netcastami według Adama Curry. I tak pomyślałem, że może to powinno być audio RSS podcast, audio RSS cast, albo RSS cast audio, RSS audiocast, no, audiocast, audio RSS cast. <laughs> Pomysłów jest dużo. Może coś z tego <clears throat> wam się podoba, może to byście chwycili, no ale nie będziemy zmieniać oczywiście nazwy, będziemy nazywać to podcastami i będziemy walczyć z tym nazywaniem nie podcastów nazwą podcast, walczyć na swój sposób, bo też no, ja już słucham od dłuższego czasu audycji Adama Curry i Dave'a Jonesa, którzy razem właśnie robią ten podcast, Podcast Index w ogóle i Podcasting 2.0. Gorąco zachęcam do słuchania tych odcinków. Są bardzo długie, ale bardzo dużo dają do myślenia na temat nowego podcastingu, który właśnie powstaje na naszych oczach, na naszych uszach, można by było powiedzieć. Jest coraz więcej pomysłów na to, jakie name space'y powinny się znaleźć, jakie tagi powinny się znaleźć w kodzie RSS, w pliku RSS. Jest tam sporo tagów, które zawłaszczył sobie iTunes, kilka jest takich, które Google sobie zawłaszczyło, a należałoby tego RSS-a zbudować na nowo. Jednym z takich pomysłów, co takiego nowego powinno być w RSS-ie, to jest bardzo ciekawy pomysł, mianowicie, znaczy wszystkie są ciekawe, ale ten myślę, że przemówi do waszej wyobraźni. To jest na przykład, żeby można było dwa rodzaje audio umieścić do jednego podcastu. Jedno audio, które będzie miało 64 kilobipsy, czyli będzie małym plikiem i będzie można szybko pobrać i szybko odsłuchać w kiepskich warunkach internetowych.
A drugie audio mogłoby być 320 kilobipsów dla audiofilów, którzy chcieliby słuchać wysokiej jakości takiego nagrania waszego podcastu. Więc to jest jeden z takich pomysłów. Drugim pomysłem jest to, żeby zablokować rozprzestrzenianie się RSS-a, żeby nie kopiowano, żeby piraci nie kopiowali waszego RSS-a. W Polsce to się tylko raz zdarzyło, był taki epizod dosyć nagłośniony, ale bez żadnych konsekwencji. Na świecie natomiast w amerykańskim świecie, w anglojęzycznym świecie jest to niestety coraz bardziej popularne, żeby podkradać podcasty i publikować jako własne i zarabiać na tym pieniądze. W Polsce tak dużo pieniędzy się nie zarabia na podcastach. Właściwie, przepraszam, rzadko się zarabia. Dlatego to nie jest nic atrakcyjnego dla tych, którzy mieliby taki pomysł. No i cała masa innych rzeczy dotyczących właśnie tego, jak ten RSS powinien wyglądać w naszych nowych czasach. No, także śledzę, trzymam rękę na pulsie, jak będzie coś ciekawego, coś, co się już będzie pojawiać w przestrzeni głównej, no to dam wam znać. Pojawiają się takie tagi na przykład lokalizacyjne, które mają określić, jakiej lokalizacji dotyczy odcinek podcastu. Bardzo ciekawy pomysł. No i parę innych. Jeśli temat was zainteresuje, to mogę go szerzej omówić, ale to już na konkretne życzenie. Facebook zapowiada, no już od dłuższego czasu zapowiada, że mają być strony dla podcastów i właściwie ja powinienem zamilknąć na ten temat, no bo tych zapowiedzi już było sporo, a ciągle nic nie widać. Z tego, co przeczytałem dzisiaj na jednej z grup dotyczących podcastingu, to podobno Karol Stryja chyba napisał, o ile dobrze pamiętam, że Facebook owszem wprowadza strony dla podcastów, ale na razie w Stanach Zjednoczonych, a kiedy to w Polsce będzie, to nie wiadomo. No więc może poczekajmy i zobaczymy wtedy, co to będzie. Bo to bardzo spóźniony ruch, lepiej późno niż wcale, ale jak się tak długo zapowiada coś, no to ja rozumiem, że to chodzi właśnie o to, żebym ja mówił o tym, że jest zapowiedź, tak, i żeby to się rozpędzało w ten sposób, więc dlatego może nie warto mówić. Tylko po prostu poczekać na to, aż będzie podcasting na Facebooku. Tak, w końcu na Facebooku może będzie mógł zaistnieć podcasting.
Kolejny temat, no to tak trochę chciałem powiedzieć o tym, dlaczego nie było tak długo audycji. <clears throat> Wcale się nie tłumaczę, to ja już wam mówiłem o tym, że tej audycji nie traktuję tak komercyjnie, nie traktuję, że ona jest jakimś zobowiązaniem, ta audycja, ponieważ ja po prostu lubię podcasting, kocham podcasting, chcę, żeby się rozwijał, śledzę go, na razie go śledzę, na razie jeszcze mam ochotę oglądać i patrzeć na to, co się dzieje, chociaż coraz częściej skręcam z tej ścieżki. Tak widzę, że się już rozpędził, ponad 6000 kanałów jest funkcjonujących, więc okej, może niekoniecznie już trzeba się tak mu przyglądać, prawda? No ale w każdym razie, dopóki ta audycja jeszcze, dopóki nie powiem wam, że okej, już mam dosyć, <laughs> to jeszcze miejcie nadzieję na kolejne odcinki podcastu. Ale jak dzieje się coś takiego, co się wydarzyło ostatnio, to znaczy, że Hanna Maria Giza, która prowadziła audycję przez 25 lat w Polskim Radiu, już nie pracuje w Polskim Radiu, a tworzyła audycję, która nazywała się Klub Ludzi Ciekawych Wszystkiego. No właśnie odeszła z Polskiego Radia, to zaproponowałem jej, żeby utworzyła podcast. No i dała się namówić na to, żeby utworzyć podcast. No i nad tym projektem pracowałem przez ostatni czas i jest już ten podcast klcw.pl, tam możecie zobaczyć, już nawet pierwszy pełny odcinek się pojawił. Nagranie z Muzeum Powstania Warszawskiego z dwójką powstańców, którzy wtedy byli bardzo młodzi, w tej chwili mają już powyżej 90 lat. To ostatnie momenty, żeby można było zarejestrować takie nagrania i do tego was gorąco zachęcam, niekoniecznie do rejestrowania nagrań powstańców, ale do rejestrowania nagrań swoich bliskich, swoich babci, swoich dziadków. Oni chętnie wam opowiedzą swoje historie i warto je zarejestrować, bo jak ich już nie będzie, to już nie będzie jak ich posłuchać. Dlatego koniecznie zróbcie to. Po prostu jak macie mikrofon, każdy ma w telefonie, nagrajcie te historie, poświęćcie czas na to, żeby posłuchać tych historii, bo to są niezwykle ciekawe historie i takie prawdziwe, nie takie z telewizji, nie takie przerobione przez politykę, przemielone, tylko takie prawdziwe. No, także gorąco namawiam do takiego nagrywania.
No i mamy te statystyki czerwca 2021 roku. Przygotowałem, no już chyba taki standard będzie, że na początku powiem, że mamy już ponad 208 tysięcy odcinków podcastów dostępnych w katalogu na Podcasty Info. W zeszłym miesiącu to było 200, no więc jak łatwo policzyć, przybyło 7 tysięcy w ostatnim miesiącu odcinków podcastów. 7814 dokładnie. I z tych 6400, o, miałem to zapisane gdzieś, ale nie widzę. 6567 chyba mamy w tej chwili podcastów. Nie wiem, czy to jest statystyka z maja, czy z czerwca. Nie, z czerwca było mniej. Więc mamy w tej chwili 6567 podcastów. Jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek, no bo to tak nie wypada, żeby tak nie wiedzieć takiej rzeczy. Jak omawiam statystyki, no to bardzo jest wskazane, żeby wiedzieć, ile tych podcastów jest. No 6567 jest w tej chwili. Natomiast w zeszłym miesiącu było chyba około 100 mniej. No i ale z tych 6567 kanałów tylko 1819 publikowało w czerwcu swoje odcinki i było ich 7814, więc to średnio wypada tam po 5 odcinków bodajże, tak? Czy 4, nie, 4 odcinki. Właśnie tą średnią też muszę tutaj wpisać, jak to wygląda. No więc 1819 kanałów jest takich bardzo aktywnych, bo nawet latem, nawet w czerwcu publikują swoje odcinki podcastów, więc nie wiem, czy to dużo, czy mało. Przyglądamy się tym cyfrom, to są nowe rzeczy dla nas wszystkich. Będziemy za kilka lat mogli coś powiedzieć na ten temat, prawda? Dokładniej. W każdym razie dynamika wzrostu liczby nowych kanałów podcastów spadła, ale utrzymuje się na wysokim poziomie. Ja wykasowałem ostatnio około 100 takich kanałów, które już nie mają odcinków dostępnych, które już są niedostępne, bo zniknęły po prostu i nie można słuchać tych odcinków. No ale na ich miejsce weszły nowe, w związku z czym ciągle ta liczba rośnie. Może być tak w pewnym momencie, że będzie malała, ale na razie nie. Na razie nie. No i tak, mamy w jakie godziny, bo to jest ciekawe, w jakich godzinach są publikowane te odcinki podcastów. I tak przyjrzałem się w czerwcu, 490 odcinków opublikowanych było między 8 i 9 rano. Więc to jest jakiś sygnał dla innych podcasterów, żeby się zastanowić, czy to są najlepsze godziny na publikację odcinków podcastu. Może wcześniej, 6, 7, może w nocy. Nie będę podpowiadał. W każdym razie no 490 odcinków i to tak dosyć mocno się wyróżniało, że właśnie tyle odcinków aż było pomiędzy 8 a 9 opublikowanych. Najczęściej publikowane odcinki były we wtorek, 1693 odcinki spośród 7800. We wtorek. W zeszłym miesiącu to był czwartek. I najmniej obłożonym, jeśli chodzi o publikację odcinków podcastu, była sobota. 593 odcinki podcastów, a w zeszłym miesiącu, w maju, 997 było publikowanych tych odcinków właśnie w sobotę. Także no to tyle tych statystyk. Już będę się zwijał, będę już odjeżdżał. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, za to, że słuchacie tej audycji, że mimo, że nie wchodzicie na żywo tutaj, no bo to nie jest jakaś tradycja, nie wiadomo było, że tak będzie na żywo, że słuchacie tej audycji, że jest ponad 300 czy 400 w tej chwili subskrybentów tej audycji, także wszystkim Wam składam życzenia pomyślnych wakacji, dokończenia tych wakacji w ten no niezwykle upalny lato, w ten niezwykle upalny rok. Trochę pandemia nam odpuszcza i dzięki temu możemy poczuć się troszkę wolniejsi. Odcinek na żywo, ten, który jest w tej chwili nagrywany, no będzie zaraz zakończony i opublikowany na Facebooku, tak, w takiej surowej wersji, a w wersji pełnej to jeszcze w tej chwili będziecie słuchać Bartosza Klimaszewskiego, którego dołączę po nagraniu, a to pewnie dopiero wieczorem koło 9:00, bo dopiero wtedy wrócę do domu i wtedy będę mógł go zmontować, bo nie chcę tutaj teraz tego robić. Mam jeszcze do nagrania parę rzeczy, które mi się uzbierały do nagrania i tym wypełnię ten czas, który mi jeszcze tutaj pozostał. W każdym razie to wszystko. Mam nadzieję, że przyszły odcinek będzie również na temat dziennikarstwa, bo to temat, który dla mnie jest bardzo ciekawym tematem. Dlaczego w podcastach tak dużo dziennikarzy nie ma? Właściwie jest tylko jakiś 1% dziennikarzy we wszystkich podcastach. I bardzo się dziwię, dlatego może postaram się namówić podcasterów na to, żeby stali się dziennikarzami, a dziennikarzy trudno namawiać na to, żeby zostali podcasterami, ale to też jest jakiś pomysł, prawda? To wszystko w takim razie. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia następnym razem.